Witajcie. <laughs> Dzisiaj będzie słuchowisko. Tak sobie zdałam sprawę, że wielu z nas jest w tak ciężkim momencie czasami, że naprawdę nie wiadomo już, co zrobić, nie? Od czego zacząć. Więc e, czytałam sobie wczoraj książkę, pomyślałam, kurde, po prostu wam przeczytam ten fragment, sobie zróbcie wizualizację. Jak już jesteś naprawdę w takim momencie, że nie wiesz, co zrobić, jest bardzo ciężko. Jest jakby udowodnione, że nasz mózg nie rozróżnia e, rzeczywistości od tego, co sobie wyobrażamy, wizualizujemy. Że jakby te same te wizualizacje, jeżeli je odpowiednio czujemy głęboko przez serce jakby, to one mają dla mózgu takie samo znaczenie jak e, rzeczywistość. I jakby to, że myślimy pozytywnie, zmienia naszą rzeczywistość w coś lepszego. Jakby energia się zmienia wokół nas, więc wszystko się bardziej oczyszcza i rzeczywistość jakby z czasem też się wokół nas zmienia. No więc tak, rozsiądźcie się wygodnie. <laughs> Zamknijcie sobie oczy, może tak najlepiej by było. No i posłuchajcie. To jest kawałek książki Ścieżka Mocy Barbary Marciniak. Bardzo fajna książka, ale ten moment jest wyjątkowo taki właśnie, jeżeli nie wiadomo od czego zacząć, to zacząć od tego. Okej, no to zaczynam. <laughs> W ramach prostego ćwiczenia, które, które może napełnić Twoje życie mocą, wyobraź sobie, że siedzisz wygodnie na starej, kamiennej ławce, gdzieś w ślicznym, sielankowym otoczeniu. Niebo nad Tobą jest wspaniałe, ma intensywnie lazurowy kolor, słońce świeci nisko na horyzoncie, wokół nie ma nikogo. A Ty czujesz się bezpiecznie, pewnie i jesteś szczęśliwa. Wraz z głębokim westchnieniem zadowolenia zamknij oczy i na chwilę roz- rozluźnij się. Poczuj, że ta właśnie chwila należy tylko do Ciebie. Możesz w pełni cieszyć się tym świętym spokojem. Wszystkie Twoje troski i zmartwienia znikają z Twojej głowy. Czujesz się odnowiona. Czujesz się świeżo niczym ziemia, ziemia po ciepłym letnim deszczu. Promienie słońca witają Cię jak starego przyjaciela, ofiarowując łagodzące ciepłe, ciepło, które wnika w Twoje ciało. Twój oddech jest miarowy i głęboki, a wspaniałe zapachy i dźwięki przyrody oczarowują komórki Twojego ciała poczuciem ponadczasowej swojskości. Teraz możesz poddać się rytmowi głębokiego rozluźnienia oraz wszystkiemu, co daje Ci właśnie ten moment. Podczas gdy Twoje ciało fizyczne odpręża się coraz bardziej, Twoja uwaga może swobodnie przenieść się na nowy plac zabaw Twego umysłu. Posłuchaj lewym uchem, sięgając jak najdalej w otaczający Cię pejzaż. Teraz posłuchaj prawym uchem, sięgając jak najdalej w otaczający Cię pejzaż. Zmieniaj słyszenie z prawej na lewą stronę, z lewej na prawą. Teraz posłuchaj oboma uszami, znajdując miejsce akustycznej równowagi w centrum mózgu. Zobacz, jak komórki Twojego ciała zajęte są wchłanianiem życiodajnej energii słońca.
Teraz skoncentruj swoją uwagę na pojedynczej komórce, wejdź w jej wnętrze i przyjrzyj się bliżej temu, co się tam wydarza. Zauważ, jak poszczególne elementy komórki reagują na naturalne światło. Zauważ związek przestrzeni i materii. Jeśli w komórce są jakiekolwiek nieoświetlone obszary, weź kawałeczek miękkiego, złocistego jedwabiu i czule, delikatnie wyczyść te miejsca. Kiedy cała komórka będzie już jasna, wyślij informację o tym do pozostałych komórek ciała i poproś, aby sprzymierzyły się i połączyły z właśnie dokonanym przez Ciebie oczyszczeniem. Posłuchaj uważnie ich odpowiedzi na to zaproszenie. Poczuj, jak Twoje komórki tańczą radośnie, kiedy mogą w pełni wchłaniać i kąpać się w życiodajnych promieniach słońca. Kiedy naprawdę poczujesz to ożywienie i radość goszczące w Twych komórkach, prześlij im miłość płynącą z samego serca i docierającą w każdy najmniejszy zakątek Twojego ciała. A teraz odpręż się w unoszącym Cię poczuciu miłości i wielkiej wdzięczności dla siebie za to, kim jesteś. Teraz wyobraź sobie, jak moc życiodajnej energii tryska z komórek Twego ciała i zobacz, jak miesza się i faluje połączona z energiami Ziemi. Wyobraź sobie, że nosisz ze sobą tą energię oraz ten stan świadomości wszędzie, dokądkolwiek się udajesz. Baw się nią i kieruj ku tej wersji rzeczywistości, <clears throat> jakiej chcesz doświadczać. Działaj rozsądnie, ale nie skąp sobie możliwości. Podaruj sobie w swojej wyobraźni jak najwięcej prezentów. A teraz ponownie skoncentruj się na swoim oddechu, upewnij się, że jest miarowy i głęboki. Poczuj ciepło nagrzanej słońcem kamiennej ławki, na której siedzisz. Zanim otworzysz oczy, pokieruj swoją uwagą i przytomną świadomością i przez kilka kolejnych chwil zatrzymaj tuż pod powiekami moc słońca, przenikającą do głębin Twego ciała. Teraz weź kilka długich, głębokich oddechów i wyobraź sobie, że właśnie wracasz ze wspaniałej podróży. Otwórz oczy i zobacz, że słońce świeci zupełnie nowym blaskiem. Możesz tworzyć miejsca mocy i spokoju w swym umyśle, kiedy tylko przyjdzie Ci na to ochota. Twoja wyobraźnia zawsze tylko czeka na znak. Wiele starożytnych kultur wiedziało, że promienie słońca, zakodowane językiem światła, niosą informacje bezpośrednio do ludzkiego umysłu, wpływając na wszystkich za pomocą subtelnego strumienia kosmicznej inteligencji. Wierzono, że promienie słońca, światła słonecznego odżywiają, wspierają świat poprzez poszerzenie umysłu oraz wzmocnienie przytomnej świadomości, umożliwiając włączanie nowych horyzontów zrozumienia. Ludzie zawsze wiedzieli, że umysł jest narzędziem do nawigacji po rzeczywistościach. Najważniejsze to zrozumieć, że wydarzenia pojawiające się w Twoim życiu nie są wynikiem przypadkowych i nic nieznaczących działań.
Jeszcze raz to powtórzę. Najważniejsze to zrozumieć, że wydarzenia pojawiające się w Twoim świecie nie są wynikiem przypadkowych i nic nieznaczących działań. Mamy wpływ na naszą rzeczywistość, kochani. To jest udowodnione już tutaj, nie ma się co oszukiwać. Umysł jest narzędziem do nawigacji po rzeczywistościach. <laughs> Starajcie się czasami ten umysł po prostu, wiecie, e, jak to się mówi, zmylić, <laughs> przekierować. Jak jest Wam naprawdę źle, jest ciemno, wyobraźcie sobie, że siedzicie w tym słońcu, że Was ogrzewa, to, że Was oczyszcza, że napełnia Was energią i, i że jest pięknie, że jest cudownie, że czujecie się dobrze. Poczujcie tą taką miłość do siebie i do swojego ciała za to, co dla Was robi. I powolutku to się może będzie zmieniało w coś innego. Od czegoś trzeba zacząć zawsze, nie? Proponuję zacząć od tego. Pozdrawiam.